Cześć wszystkim, z tej strony Chucky. W poprzednim vlogu zadałem pytanie, czy chcielibyście zobaczyć vloga, który omawiam swój strój. Czytając komentarze zauważyłem, że było spore zainteresowanie, także zapraszam do oglądania. Zacznijmy od koszulki i bluzy. Jakieś dwa tygodnie temu jeździłem jeszcze w stroju Thor Core Regal. Strój kupiłem dwa lata temu na O L X-ie używanego za cenę chyba sto pięćdziesiąt złotych i sprzedałem w sumie takiej samej cenie. A historia zmiany stroju jest taka, że jakieś dwa tygodnie temu zauważyłem, że jest spora promocja na dwadzieścia cztery M X. Była to promocja z, z siedmiu stówek na dwieście osiemdziesiąt, także całkiem spora. Jak znalazłem tą ofertę, to było wieczorem i pomyślałem, że zamówię to rano w sumie. Była to promocja tylko na jeden dzień, nie zauważyłem tego napisu nawet. No i przegapiłem ofertę. W czasie sprzedałem strój i przeglądałem eBaya. Udało mi się trafić na ten sam strój, w cenie niewiele wyższej. No i zamówiłem go. Paczka przyszła z Anglii w osiem dni, także całkiem szybko. <clears throat> No i na samym końcu wypada dodać, że jest to One Industries z dwa tysiące szesnastego roku, a model to jest Vapor, o ile dobrze pamiętam. Przechodząc do kasku, to tak, poprzednio jeździłem w kasku Naxa C osiem o oznaczeniu E, czyli to był ten żółty. Kask postanowiłem zmienić w sumie z dwóch powodów. Pierwszy był taki, że kask był na mnie za duży. Jak go kupowałem, czyli to było jakoś rok temu, to ten kask był tylko dostępny w rozmiarze M, ja mam S, ale byłem tak napalony na niego, że nie zwracałem w sumie już uwagi na ten rozmiar i wziąłem za duży. No i postanowiłem, że już czas zmienić. Drugi powód był taki, że znalazłem kask z tej samej kolekcji, co, co mam strój teraz na sobie aktualnie, yy, za trzysta złotych, także całkiem spoko cena. Z tego co wiem, ten kask jest tylko dostępny u jednego gościa na Allegro. Jak będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach, to podam link do jego Allegro. Kask jest to tak samo One Industries z dwa tysiące piętnastego roku tym razem, czyli starsza kolekcja o rok. Kolejnym elementem stroju i według mnie dosyć ważnym są buty. Poprzednio jeździłem w butach Forma M X Terrain. Pewnego dnia jak przeglądałem Allegro, udało mi się trafić na fajną licytację. Byłem przygotowany na licytację do trzystu złotych. Jak się okazało, kask mi się udało kupić za dosłownie sto trzydzieści złotych. Cena takich nowych butów to ponad tysiąc złotych, także jak dla mnie to bardzo dobra oferta. Są to buty Acerbis X-Move. Poprzednio jeździłem w butach, które nie miały zawiasu, czyli tutaj w tym miejscu. I powiem wam, że różnica komfortu jest ogromna. Kolejną bardzo ważną częścią stroju jest buzer. Na początku jeździłem w ochraniaczach na siatce, to była najtańsza zbroja z Allegro. <clears throat> Zmieniłem to z tego powodu, że jeździło się niewygodnie. Zbroja krępowała i ograniczała ruchy. Skończyło się to tak, że z tej zbroi zostawiłem tylko żółwia i miałem osobne jeszcze ochraniacze na łokcie. Na końcu kupiłem buzer, który widzicie, mam teraz ubrany na sobie.
Udało mi się go kupić za sto złotych na jednej z facebookowych grup. Ochraniacze na kolana posiadam z firmy Fox, yy, Foxa z Allegro oczywiście. Pomimo tego, że to są takie najtańsze w sumie, to spełniają swoje zadanie i nieraz mi dupę uratowały. Nie dupę, ale kolana. No i za jakiś czas pasuje mi zmienić. Może uda mi się trafić na jakieś ortezy w dobrej cenie. Aktualnie mam gogle z firmy Ozone, yy, Mat M X, model dokładnie. Jednak zamierzam zmienić za niedługo na jakieś lustrzane z dobrej firmy. No i tyle w tym vlogu. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia lajka na fanpage'u, do polajkowania tego filmu tak samo. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć. Na samym końcu chciałbym dodać, że według mnie strój odgrywa bardzo ważną rolę w tym sporcie. Nawet pomimo tego, że jeżdżę Chińczykiem, wolę być zabezpieczony. Albo dlatego, że jeżdżę Chińczykiem, powinienem być zabezpieczony.